Dzięki, Marcela, za nominację. To jest moja szesnastka. Drugi miesiąc siedzimy w zamknięciu, osobisty lockdown, czekamy w napięciu. Kie- kiedy zakończy się to wreszcie? Prosto z domu tonuję swe emocje, wysyłam przelew. To jest dla mnie proste, robię ile mogę, by zatrzymać koronę. Kto by się spodziewał, że w dwa K dwadzieścia będę się obijał, że będę tu nawijał zamknięty w czterech ścianach bloku, zamiast siedzieć na wykładach i mieć spokój. Nic tu nie jest pewne jak majowe wybory, chociaż wybór prosty, na kogo nie głosować. Chyba że musisz im się przypodobać. Dwa miliardy na propagandę zamiast na szpitale, no i fajnie. Za to szacunku nie znajdziecie. Zrób to, a dla mnie będziesz cieciem. Dzięki wielkie za nominację jeszcze raz, Marcela. Teraz wysyłam swoje do Radka Pawelca, Wojtka Jaczewskiego, Damiana A K A Dubiś Dubickiego oraz do Rozalii Haryzy. Pozdro, mordy.